Witamy na kanale. Dziś porozmawiamy o popularnej giełdzie kryptowalut Bybit. W tym filmie szczegółowo wyjaśnię wszystko, jak się zarejestrować, jakie możliwości handlowe oferuje platforma i dlaczego warto zwrócić na nią uwagę. Koniecznie obejrzyj do końca, żeby nie przegapić przydatnych wskazówek. Link do Bybit z kodem promocyjnym znajdziesz w opisie pod filmem. Nie zapomnij też zasubskrybować naszego kanału na Telegramie. Tam publikujemy najważniejsze wiadomości ze świata kryptowalut. Dołącz także do naszego darmowego czatu tradingowego, gdzie dzielimy się sygnałami i pomysłami na handel, aby zawsze być na bieżąco z najnowszymi trendami i zarabiać razem z nami. Bybit kropka com to stosunkowo młoda giełda kryptowalut, która została uruchomiona w dwa tysiące osiemnastym roku i obecnie dynamicznie się rozwija. Bybit znajduje się w pierwszej dziesiątce pod względem wolumenu handlu na rynku spot oraz w pierwszej piątce w handlu instrumentami pochodnymi. Strona jest przetłumaczona na wiele języków i posiada mobilną wersję giełdy. Bybit oferuje kontrakty perpetualne oraz handel futures na szeroką gamę kryptowalut. Daje to traderom niespotykaną dotąd elastyczność i płynność, pozwalając im wykorzystywać wszystkie okazje rynkowe. Bybit oferuje intuicyjny i funkcjonalny interfejs, który jest odpowiedni zarówno dla początkujących, jak i doświadczonych traderów. Strona główna zawiera wszystkie niezbędne informacje do rozpoczęcia handlu, w tym aktualne dane rynkowe, wykresy, księgi zleceń oraz historię transakcji. Tylko autoryzowani użytkownicy mogą zarabiać na platformie. Aby założyć konto na giełdzie kryptowalut Bybit, należy wykonać następujące kroki. Przejdź do linku w opisie. Zostaniesz przekierowany bezpośrednio na stronę rejestracji. Wprowadź swój adres e-mail lub numer telefonu, utwórz hasło i wpisz kod polecający. Innym sposobem jest zalogowanie się na giełdę za pomocą konta Google lub Apple. Potwierdź akceptację regulaminu serwisu. Kliknij przycisk Utwórz konto. Wprowadź kod weryfikacyjny wysłany na Twój e-mail lub telefon. I gotowe, Twoje konto zostało utworzone. Napisz w komentarzach, na jakiej giełdzie handlujesz kryptowalutami i dlaczego ją wybrałeś. Wygodny interfejs, niskie opłaty czy dostęp do rzadkich tokenów. Podziel się swoim doświadczeniem, to pomoże innym uczestnikom dokonać właściwego wyboru. Od dwa tysiące dwudziestego piątego roku K Y C jest obowiązkową procedurą na Bybit. Aby korzystać z serwisu bez ograniczeń, musisz zalogować się na oficjalnej stronie Bybit i przejść do sekcji ustawień konta. Kliknij przycisk Kontynuuj w linii weryfikacji K Y C. Wprowadź dane osobowe, imię i nazwisko, datę urodzenia, dane z paszportu lub prawa jazdy. Zeskanuj dokument, przejdź przez procedurę rozpoznawania twarzy. Po ukończeniu pierwszego poziomu K Y C limit wypłat zostanie zwiększony do pięćdziesięciu B T C dziennie. Aby usunąć wszystkie ograniczenia, dodatkowo musisz potwierdzić adres zameldowania. W tym celu należy dostarczyć wyciąg z banku lub inny dokument potwierdzający miejsce zamieszkania klienta.
Oprócz platformy internetowej, Bybit oferuje aplikację mobilną na iOS i Androida, umożliwiającą traderom pozostanie w kontakcie i zarządzanie transakcjami w dowolnym miejscu i czasie. Operacje wpłat i wypłat na Bybit odbywają się w sekcji aktywa poprzez naciśnięcie odpowiednich przycisków wpłata lub wypłata. Aby dokonać wpłaty, musisz skopiować adres. Można to zrobić jednym przyciskiem na końcu linii. Następnie przejdź do swojego portfela, którego zwykle używasz, i przekaż środki na ten adres. Ważne jest, aby przy wyborze bitcoina przesyłać wyłącznie bitcoiny. Podobnie jest w przypadku innych kryptowalut. W przeciwnym razie monety zostaną utracone. Po potwierdzeniu otrzymasz e-mail. Tylko użytkownicy, którzy aktywowali dwa punkty ochrony bezpieczeństwa, mogą wypłacać pieniądze. Podczas wypłaty z konta znajduje się przycisk Dodaj, dzięki któremu możesz dodać jeden lub więcej adresów, aby szybko je wybierać przy wypłacie. Kliknij Wypłać środki, określ numer docelowego portfela i wpisz żądaną kwotę. Potwierdź operację dowolną z wybranych metod. Następnie musisz przejść do swojej skrzynki mailowej i kliknąć w przesłany link. Postępując zgodnie z dalszymi instrukcjami, tworzysz zlecenie wypłaty. Bybit specjalizuje się w handlu instrumentami pochodnymi na kryptowaluty, oferując takie narzędzia jak kontrakty terminowe i perpetualne. Jedną z unikalnych cech jest możliwość handlu z dźwignią aż do stu, co przyciąga traderów chcących zmaksymalizować swoje zyski. Bybit oferuje szereg zaawansowanych funkcji dla profesjonalnych traderów, w tym różne typy zleceń, limit, market, warunkowe i inne, zaawansowane wykresy z wieloma wskaźnikami technicznymi, zautomatyzowane strategie handlowe oraz boty. Bybit przykłada szczególną wagę do bezpieczeństwa środków użytkowników. Platforma wykorzystuje zimne przechowywanie większości zasobów, minimalizując ryzyko włamania. W celu ochrony kont użytkowników wdrożono również uwierzytelnianie dwuskładnikowe oraz inne środki bezpieczeństwa. F A Q zawiera informacje dotyczące korzystania z giełdy kryptowalut. Przycisk Dostęp znajduje się na stronie głównej. Należy przewinąć stronę w dół. Deweloperzy przygotowali także obszerną bazę instrukcji handlowych dla początkujących i profesjonalistów w menu Wszystko o krypto. Jeśli jednak trader napotka problem, można skontaktować się z obsługą klienta za pomocą formularza kontaktowego lub czatu online. Wsparcie odpowiada na pytania szybko na czacie online w ciągu kilku minut. Platforma oferuje rozbudowaną sekcję z materiałami edukacyjnymi, w tym samouczki wideo, artykuły oraz webinary. Jest to szczególnie przydatne dla początkujących traderów, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę i umiejętności w handlu kryptowalutami. Bybit aktywnie rozwija swoją społeczność, oferując różne programy lojalnościowe i bonusy dla użytkowników. Program partnerski pozwala otrzymywać nagrody za przyciąganie nowych użytkowników na platformę. Giełda kryptowalut Bybit w krótkim czasie zyskała dużą popularność wśród traderów.
Jest to zasługa wielu zalet, które wyróżniają ją na tle konkurencji. Oto niektóre z nich. Skupienie się na przechowywaniu środków użytkowników w tak zwanych zimnych portfelach, wykorzystujących system hierarchicznie deterministycznych portfeli offline, zapewnia to najwyższy poziom bezpieczeństwa, obecność superszybkiego silnika transakcyjnego. Dzięki temu narzędziu wykluczone są przerwy w działaniu offline. Klienci Bybit, w przeciwieństwie do użytkowników innych dużych giełd, mają dostęp do aktywów i operacji nawet przy bardzo wysokiej aktywności rynkowej. Wykluczenie niesprawiedliwej likwidacji. System posiada mechanizm podwójnej wyceny, który chroni użytkowników przed niesprawiedliwą likwidacją pozycji. Ceny są korygowane w trybie superszybkim. Wbudowany mechanizm A P I giełdy zapewnia aktualizację danych rynkowych co dwadzieścia milisekund. Co więcej, Bybit oferuje inteligentny system handlu ze strategicznymi powiadomieniami i ustawieniami zleceń za pomocą jednego kliknięcia. Dziękujemy za obejrzenie naszej recenzji giełdy kryptowalut Bybit do końca. Mamy nadzieję, że ten film pomógł Ci lepiej zrozumieć możliwości i zalety tej platformy. Napiszcie w komentarzach recenzję, której giełdy chcielibyście zobaczyć na kanale, a na pewno ją dla Was nagram. Wskażcie, co jest dla Was najważniejsze: bezpieczeństwo, opłaty, funkcjonalność, a może rzadkie tokeny. Wasza opinia jest bardzo ważna. Link do Bybit znajdziecie w opisie filmu. Przypominam także o naszym kanale na Telegramie, gdzie publikujemy wszystko, co najciekawsze ze świata kryptowalut. Do zobaczenia następnym razem. Udanych transakcji i zyskownych inwestycji.